Niestety dzisiejsza prezentacja nie zajmie nam długo, gdyż o Esmondzie Roseburrow nie wiemy zbyt dużo. Jakież to przewrotne, że osoba, która popchnęła całą cywilizację wysp o lata do przodu, jest tak słabo znana. O Esmondzie najwięcej dowiadujemy się z krótkiej animacji Tales from Dunwall, której amatorskie spolszczenie znaleźć można u mnie na kanale. Roseburrow po ukończeniu akademii najprawdopodobniej jako inżynier starał się sprzedać swoje technologie, czymkolwiek by one nie były. Niestety, niezależnie od tego, gdzie się udał, były one odrzucane. Jak teraz o tym dokładniej myślę i przyglądam się bardziej, to dochodzę do wniosku, że technologie, które chciał sprzedać Roseburrow, to mogły być maszyny do rafinacji. Problem w tym, że lud wysp nie słyszał lub nie wykorzystywał materiałów takich jak ropa, więc i rafinacja nie była im potrzebna. Niestety moje wnioski opierają się na pobieżnej znajomości zjawiska, jakim jest rafinacja, i na tym, że Roseburrow musiał jakoś wpaść na to, że rafinowany olej będzie lepszy niż zwykły. Jeśli ktoś jest w stanie więcej wywnioskować z tych planów, to chętnie posłucham. Z drugiej strony w samej animacji powiedziane jest, iż pomysł z tranem sprawił, iż Roseburrow zdał sobie sprawę z tego, że to, na co poświęcił całe swoje życie, było stratą czasu. Więc może nie pracował nad rafinacją. Tak czy siak to tylko teoria. To wszystko skończyło się tym, że Edmond zamieszkał w rzeźni, która zajmowała się pozyskiwaniem wielorybiego mięsa. W tamtych czasach nie pozyskiwano jeszcze oleju, a jedynym powodem zabijania wielorybów było pożywienie i ewentualnie może kości, ale to nieoficjalnie. Roseburrow zrezygnowany wyrzucił plany swojej maszyny do rzeki Runhaven i szwendając się po ulicach Slaughterhouse Row zobaczył wtedy, jak grupa podobnych jemu bezdomnych wykorzystuje odpad, jakim jest wielorybi tran, do palenia. Podsunęło to Edmondowi pomysł, że może być to dobre źródło energii. Co ciekawe, Eskimosi nie mają do dyspozycji drewna i chcąc się ogrzać, wykorzystują właśnie tłuszcz zwierząt, takich jak chociażby foki. A mimo to nikt nie wpadł na to, by wytwarzać z nich paliwo do maszyn. Możliwe zatem, że Edmond połączył swoją wiedzę techniczną z podaniami, iż wieloryby mają w sobie jakąś magiczną moc. Niezależnie od toku jego myślenia, udało mu się wyodrębnić metodą rafinacji wysokoenergetyczny materiał. O samym wielorybim oleju podsłuchać można w moim materiale jemu poświęconym. Dzięki swojemu odkryciu Roseburrow zyskał masę pieniędzy, która pozwoliła mu otworzyć własną firmę. Wielorybi tran zaś tchnął życie w miasta takie jak Dunwall. W późniejszym czasie Edmond zajął się wymyślaniem kolejnych technologii. Na ścianie jego biura zobaczyć można pojemniki z tranem, zarówno te duże, jak i małe, podobne do tych wykorzystywanych w mechanicznych strażnikach. Oprócz tego zajmował on się jeszcze statkami. Nie wiem tylko, czy projektował statki, czy może raczej przystosowywał je do polowania na wieloryby. Jakby nie patrzeć, spędził sporo czasu w rzeźniach, więc wiedział, z czym muszą się mierzyć wielorybnicy. Haki, harpuny i ich wyrzutnie, podnośniki bloczkowe i platformy do transportu wielorybów. To wszystko najpewniej jest wynalazkiem Roseburrowa i osobiście uważam, że projektował też same statki.
Dzięki swojej posadzie Edmond mógł finansować innych naukowców i kupować ich technologie. Najpewniej dlatego, że sam nie był doceniany za młodu, pomógł Antonowowi Sokołowowi z jego pierwszym projektem. Niestety nie wiemy, co Sokołow wtedy wynalazł, ale wygląda to na jakiś inator? Przypuśćmy, że to jest wczesny projekt pylonu. Lub jest to projekt pistoletu. Niestety tutaj kończy się dobra passa Roseburrowa. Wielorybi tran popchnął technologię do przodu, co pozwoliło na rozwój sfer militarnych. W sumie nie wiemy, jak działają pistolety w Dishonored, ale nie widzę tam nigdzie prochu strzelniczego, a animacja wyraźnie pokazuje, iż karabiny i kule się świecą niebieskim blaskiem. Wątpię, żeby w karabinach był jakiś mechanizm wyrzucający pociski za pomocą elektryczności. A raczej to pociski zamiast być wypełnione prochem strzelniczym są wypełnione kilkoma kroplami oleju. Niezależnie od tego, tysiące ludzi ginie dzięki wynalazkowi Edmonda Roseburrowa. Wywarło to na nim ogromny wpływ. Ostatnie dni lub miesiące swojego życia spędził w stresie i poczuciu winy. Jego ambicja, by poprowadzić ludzkość ku światłości, sprawiła, że spalił się jak Ikar w słońcu. Umarł przez samobójstwo. Załadował broń działającą tylko i wyłącznie dzięki jego umysłowi i pozwolił, by ta rozdarła go na strzępy. Strzelił sobie w głowę. Gdy umierał, miał siwe włosy, więc mógł mieć jakieś pięćdziesiąt do siedemdziesięciu lat. Żyjąc w rzeźniach wielorybniczych najpewniej miał około trzydziestu lat, więc cała ta industrializacja i postęp najpewniej trwała od trzydziestu do pięćdziesięciu lat. Niestety są to tylko domysły na podstawie wyglądu postaci. Wiki Dishonored mówi, iż od poznania Sokołowa i Roseburrowa do śmierci tego drugiego minęło czternaście lat, a Edmond żył ze świadomością, iż jego olej zabija obywateli Dunwall przez niedoprecyzowany okres. Może to być od roku do pięciu lat. Co ciekawe, w chwili śmierci Edmonda Roseburrow Industries, czyli jego firma, było u skraju upadku lub już upadło. Wybaczcie, że nie ma tu zbyt wielu potwierdzonych informacji, a wszystko opiera się na masie domysłów i spekulacji, ale prócz animacji niewiele pojawia się o Esmondzie. Zginął w zależności od interpretacji trzy lata przed akcją Dishonored lub w momencie, gdy ta się zaczyna. Potem, w czasie drugiej części, w Cesarskim Konserwatorium znajduje się wystawa poświęcona wynalazkom Roseburrowa. Według plakatów znaleźć można było na niej jego wynalazki, plany oraz dokumenty. Faktycznie dopatrzyłem się jednego jego wynalazku, czyli jakiegoś prototypu. Oprócz tego jest tam masa elementów takich jak części pylonu czy ścian światła, które jakby nie patrzeć są wynalazkami Sokołowa. Nie wiemy, czym był prototyp Roseburrowa. Może to być jakaś sprężarka albo to coś, co próbował sprzedać, zanim natrafił na olej. Niestety tego nie wiem. Tak czy siak posłuży to nam do ulepszenia kuszy. Według przypisu w ekwipunku można tym ulepszyć niechemiczną broń, czyli taką, która nie wykorzystuje prochu, oleju i tego typu rzeczy. Sprężarka w takim wypadku by pasowała, ale wciąż nie jestem pewien. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o Roseburrowa. Osoba, która przyczyniła się najmocniej do rozwoju wysp, ostatecznie zapomniana przez ogół i choć zapisze się na kartach historii, to nie jest na ustach ludzi. Szkoda. Akta uważam za zamknięte. A teraz życzę Wam miłego dnia i do widzenia.
Roseburrow's discovery breathed new life on the Dunwall.